Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Bunny, a to jest Szkoła Spotowania. Dzisiaj jesteśmy na autostradzie z Kapa Północnego i jedziemy w pierwsze miejsce, w którym można spotować. W zasadzie fajnie jest tam pojechać z jednego względu, że nasi sojusznicy, którzy jadą za nami, dojeżdżają do miasta, mogą spokojnie oklepać czołgi ciężkie, które kierują się w stronę miasta. Ja jestem w pokoju treningowym z McAfee'm i on ma za zadanie wykryć mnie. Mniej więcej wie, gdzie jestem, także na pewno pójdzie łatwiej. Wziąłem siatkę kamuflażową, także zobaczymy, jak szybko wykryje mnie w tym miejscu. O przewadze, jaką daje nam tak szybki spot, chyba nie muszę mówić. Od razu wiemy, co pojechało w dane miejsce i jak się na to przygotować. To są te krzaczki, jedne z tych, ja staję w największych i spokojnie czekamy. Jest już McAfee. Tutaj jechałyby ciężkie czołgi nieświadome zagrożenia tak naprawdę. Dostałyby spota. Nasza artyleria minęło już około minuty bitwy, byłaby przeładowana, może zadać jakieś obrażenia, może postrzelać i zbudować przewagę dla naszej drużyny. Tutaj powiedziałem mu mniej więcej, gdzie jestem, żeby wiedział, gdzie skręcić i gdzie pojechać, bo kompletnie nie miał pojęcia, w którym miejscu jestem. No i dopiero na radio z odległości czterdziestu dziewięciu metrów udało się wykryć. Teraz jadę na drugą miejscówkę. Tu są w zasadzie dwie kluczowe miejscówki i my stoimy przed wyborem, czy pojechać w tą, czy pojechać w tamtą. Generalnie tak, jeśli pojedziemy najpierw w tą, w którą teraz jedziemy, to możemy spokojnie wrócić na, do miasta i spotować z drugiej. W drugą stronę to nie działa, czyli jeśli zdecydujemy się najpierw pojechać do miasta, to później bardzo trudno będzie nam spotować z tej miejscówki, do której teraz jadę. McAfee wraca na bazę, a my spokojnie jedziemy do krzaczków. Tutaj, jak widzimy, mamy mnóstwo krzaków, ale nas interesują konkretne, a mianowicie te, ponieważ jesteśmy w nich późno wykrywani, to pierwsza sprawa. Druga sprawa, jeśli zostaniemy wykryci, przeciwnik jest u góry, możemy zjechać do wody i uniknąć jego strzałów. W innych miejscówkach nie ma tego komfortu. Tutaj po lewej widzimy krzaki, w które można by wjechać, po prawej, ale z naszych testów wynikało, że najlepsze są te, właśnie dlatego, że mamy gdzie się schować i jak uciec. McAfee już jedzie. Jeśli byłaby tu przeciwna drużyna, już byłoby coś wyspotowane, a tak spokojnie czekamy i czekamy i patrzymy, co będzie dalej, tak? Powinniśmy go wykryć już na górce, jeśli nie, to wykryjemy go trochę dalej. To nie jest aż tak istotne, ponieważ on ma w miarę kamo, a na przykład cięż-, czołg ciężki jadący tutaj nie będzie tego kamo miał. Co więcej, ta miejscówka daje nam fajną przewagę, bo te deki, które najczęściej ustawiają się w tą stronę od kapa, mogą spokojnie oklepywać wszystko, co będzie zjeżdżać, a my będziemy bardzo później wy-, późno wykryci. Praktycznie trzeba w nas wjechać i się o nas potknąć, żebyśmy zostali wyspotowani. Jest siedemdziesiąt sześć metrów, sześćdziesiąt, no z sześćdziesięciu metrów zostałem wykryty. No to w zasadzie te miejscówki chciałem Wam pokazać na tej mapie. Dwie warte uwagi i naprawdę warto tam pojechać lightem. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, to pomaga w rozwoju kanału i motywuje mnie. Pozdrawiam, Bunny.